Po drugie, złoto kosztowności, zważywszy, że wymiarowa sztabka złota, sztaba złota waży dwanaście i pół kilograma, nie ma opcji wrzucić jej na ciężarówkę w ilościach takich, która zapewniałaby cokolwiek. Odsyłam tu Państwa do dosyć udanego, niestety, no, jak każdy film ma swoje minusy, film pod tytułem Złoto dla zuchwałych. Pamiętacie scenę, jak w banku rzucali sobie skrzynki ze złotem w ręce? No spróbujcie rzucić taką skrzynkę, w której jest osiem sztabek złota. Gratuluję. Policzcie, osiem razy dwanaście i pół. Niech facet podniesie i rzuci to do kumpla stojącego metr dalej. Chciałbym to zobaczyć na własne oczy. No niestety, żaden z nich Schwarzeneggera nie przypominał. W dniu wczorajszym niemiecki oddział odszedł w góry. Mimo prowadzonego pościgu nie udało się ani Niemców osaczyć, ani zlokalizować. Zniknęli. Dopiero dzisiaj samolot rozpoznawczy dostrzegł w Kamieniu Pomorskim przemieszczającą się kolumnę niemiecką.
Przepraszam, regionalizm mnie wywrósł. W Kamiennej Górze, nie Kamieniu Pomorskim. Ale to naprawdę trudno czasami się przedstawić. Mimo że obie miasteczka są do siebie, przepraszam, miasta są do siebie bardzo podobne. Także tyle, że po prostu ma trochę więcej wody.
I długi wąski most. O, znowu się zakopał.
Na początku kolumny przemieszcza się K D F, czyli niemiecki samochód terenowy z obsadą czterech żołnierzy. W odległości kilkudziesięciu metrów za nim z desantem na pancerzu podąża Kampfpanzerwagen fünf Panther. Kolumnę zamyka ciężarówka, również z pełną obsadą żołnierzy oraz drugi samochód terenowy. Rosjanie i Polacy są kompletnie zaskoczeni, jednak próbują zatrzymać nadciągającą oddział niemiecki. Ostrzał samochodów, przede wszystkim czołgów. On jest tutaj najgroźniejszym przeciwnikiem. Pantera zatrzymuje się, żołnierze na pancerzu spieszają się, jak również zatrzymuje się również ciężarówka. Żołnierze przechodzą tyralierę. Pantera zbliża się. Strzał z I S trzy w kierunku Pantery niestety chybi.
Kolejne eksplozje wywołane ostrzałem. Niemcy zdobywają armaty, z których prowadzono do nich ogień. Likwidacja załóg, sprawdzenie dokumentów, sprawdzenie poległych i pomału wycofują się w kierunku swojej kolumny. Przynaglani głosami kolegów. Zostawiają również własnych rannych. Prawa wojny są okrutne. Jednak nie. Kolega próbuje jednak. Niespodziewanie z lewej strony pojawia się radziecki T trzydzieści cztery, który otwiera ogień. Pantera obraca wieżę. Rosjanie i Polacy rozsypują tyralierę swoich żołnierzy. Strzał z T trzydzieści cztery niestety chybiony. Pantera odpowiada ogniem. Strzał z Pantera. Pantera się zaczyna palić. W tym momencie na przedpole wybiega załoga i obsługa Panzerschrecka. Strzał trafiony. T trzydzieści cztery z kolei zaczyna się palić.
Naprawdę się pali. Czołg się pali, naprawdę.
Trwa wymiana ognia pomiędzy żołnierzami niemieckimi, jak i polskimi i radzieckimi. Żołnierze niemieccy zalegający wzdłuż drogi Skutecznie powstrzymują natarcie Polaków i Rosjan. Cały czas trwa wymiana ognia. No cóż, proszę Państwa, to jest pole walki. Trochę dymu trzeba się nawąchać. Niemcy wycofują się. Również z drugiej strony niespodziewanie podchodzi piechota polska i radziecka i otwiera ogień.
Czołga szkoda!
W wyniku intensywnej odmiany ognia pomiędzy Niemcami a Rosjanami i Polakami Niemcy podejmują decyzję o wycofaniu się. Odchodzą w góry, pozostawiając pojazdy palący się czołg. Dowódca dowodzący akcją ze strony Rosjan wydaje rozkaz do ataku. Atak następuje z dwóch skrzydeł. Pomału potyczka zaczyna się kończyć. Niemcy wycofali się, na pobojowisku zostały tylko trupy i porzucony sprzęt.
Trwa pościg za Niemcami. Ale Niemcy umieją wykorzystywać swój teren. Znikają w górach. Dowódca dowodzący akcją ze strony Armii Radzieckiej z zaciekawieniem podchodzi do ciężarówki i widząc na pace jakąś skrzynię, nakazuje, aby otworzyć burty ciężarówki i wyjąć skrzynię. I ją otworzyć. Dziękuję Państwu za udział w tak licznie zgromadzonej publiczności. Możliwości, umiejętności oraz opowiedzą Państwu o tym. Krzysiek od Dodge'ów, gdzie jesteś? No poczekajmy, może się znajdzie.
Właściwie powiedzenie maszyny do zabijania, można by było powiedzieć, że trzy to przedstawienie, prawda? Natomiast pamiętajcie Państwo, że czego po to te czołgi powstały. Ja Państwu przypomnę, że te czołgi przyjechały do Kamiennej Góry dzięki panu Marianowi. To jest ten pan, który siedzi w wieży czołgu, jest dowódcą czołgu Pantera. I one tak naprawdę stanowią część kolekcji Muzeum Techniki Militarnej z Żukowa. Przyjechały do nas prosto prawie że spod Gdańska, z samego Gdańska. Są w bardzo dobrym stanie technicznym, jak Państwo widzicie. Szczególnie mówię oczywiście o tym wozie P trzydzieści cztery, który jest także na stanie klubu Rekin z Gdańska, z numerem taktycznym dwieście czternaście, tak? Widzicie Państwo, że to wcale nie były takie wolne maszyny i że ich możliwości naprawdę były olbrzymie. Szanowni Państwo, wielkie oklaski, wielkie oklaski.